Cześć, z tej strony sydemon i witam was w kolejnym odcinku sydemon gra w Hard Reset i zapraszam do oglądania. Okej. Dobra.
I can help you.
Nie wiem, o czym gadać, więc może powiem o psie. Albo to zaraz. Jeszcze jeden tam gdzieś się zaciął chyba. Dobra. Mój pies jest rasy Alaskan Malamut. <laughs> Podobny jest do Huskiego. W sumie... Tylko że mój jest akurat czarny. Tak pół na pół. Czarny z białym się łączy. Dobra, nie wiem, jak to powiedzieć, ale okej.
You cannot pass this bar with
I ten. Ma taki biały krawacik na szyi. Plus jeszcze białe łapki. <laughs> Nie, no bez jaj. Jak to w ogóle wyjdzie?
bigger.
Jezus. I to by było na tyle. <laughs> Się ścięło i poszło wszystko w... Właśnie. Ale zaraz, sprawdźmy czegoś... Aha, no dobra. <laughs> Może kiedyś wam go pokażę? Nie no. Dobra, nawet nie wiem, o czym gadam. Tym bardziej, że dostałem tego psa, jak miał już 5 tygodni, nie? Właściwie... Mi się wydaje, że to trochę za mało, bo tam jeszcze ten brał mleko od matki. I wiecie.
Co to robi? Dobra, co tu robi? Idę parkingową. Tymczasem się rozejrzę. Jeszcze trochę. Wiem, że coś tu jest. Coś tu jest. Ale za cholerę nie wiem co. Dobra, koniec z tym. Idziemy na górę. Chyba że zaraz. Tu wiem, że coś tu było. Właśnie. Jak się do tego dostawałem? Wiem, że robiłem jakieś tutaj triki, ale... Chyba jednak to ominę, jak mi się nie uda. A to wpierw muszę rozwalić chyba. Albo i nie. Dobra. Jak mi się uda, to... Będzie gites. Fuck! Ciekawe, czy się tam w ogóle dostanę. Dobra, będę skakał jeszcze. No dostanę się tam, dostanę, dostanę! Za pierwszym razem, brawo. Dupa. <laughs> Nie, no nie mogę. Karabin strzelba, to jeden, co to jest? A tu zaraz będzie niezłe, no. <laughs> A tam jest zamknięte. Wystraszyłem się. Twarde są. Twarde jak cholera. Zaraz. Skoro mogę ten, to chyba... Nie, tam się chyba dostanę po kredyty. Jak nie, to zawrócę. I zniszczę coś. Okej.
Dobrze, że tu nie mają się gdzie podziać. Aha. No i dobra. Noż w dupę. Aha, oni chyba tylko z rąk biją. Albo mi się skończyła amunicja. Jak zaraz mi się skończy życie? Nie, nie mogę tu zginąć. Okej. <laughs> Ale tam jest. Jak się tam dostać? No nie, ja wziąłem to, dobra. Jest tu życie? To tam było, dobra. W tym odcinku postaram się, aby był dłuższy. Chociaż znowu nagrywam bez stopera. Zapomniałem włączyć. Dobra, na tyłach nikogo nie ma, to mogę ich zdjąć spokojnie. Życie, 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 please. Dobra, ja bym sobie pomyślał, że możemy już?
Welcome to Upgrade Terminal.
Dobra, sprzęt bojowy, jedziemy. Co by to wybrać? Krytyczne obrażenia wprowadzają w trybie zwiększonej percepcji. Co w ogóle jest? Zwiększa odporność na obrażenia w trybie zwiększonej percepcji. Co to jest w ogóle? Wydłużenie efektu zwiększonej percepcji. Co to jest w ogóle? Kwestia amunicji energii. Tak. Zaraz. Co to daje? Co to daje? Szybsza regeneracja amunicji i energii?
Good choice. The pod was successfully mounted.
Good job.
You got past the energy barrier. You're getting close. Push on, Major.
Dobra, to będzie chyba chaos. Jeszcze posprawdzam. Coś słyszałem. A zaraz to... Ta, nadal daje basy. Okej, jedziemy dalej. Zapis był. W sumie nawet nie patrzę się na radar. <laughs> Ja, tam jest chyba boss, mały boss. Albo i nie ma bossa. Okej, muszę życie, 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 życie. Życie, życie. No i dobra, radar mi pokazuje, że jest jeszcze jeden wróg. Ale niecelne. Dobra. <laughs> No come on. Z rakiet bije skubany. A, to jest to miejsce, gdzie tutaj dalej nie chciał mi się grać, ponieważ miałem słabą kartę graficzną. Na szczęście są tylko dwa. I to chyba wszystko. Radar w sumie już nic mi nie chce pokazać prawie, że... Jesteś na miejscu, wejdź do budynku, dobra. A chcę zobaczyć, czy coś tu jest do zebrania. Coś mi pokazuje, że jest, ale where, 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 where? Chyba, że, no właśnie. Jak tam wejść teraz? Aha, potem chyba.
Dobra, albo nie po tym. Albo może jednak. Dobra, to mi się nie udało. <laughs> No jakoś mi idzie z tym gadaniem. Nie wiem, gadam o byle czym, ale jakoś. O, z tymi nie dałem rady ostatnio. Nie wiem, czy są mini-bossy jakieś, czy co, ale są cholernie potężne. Ale jak widzicie właśnie, ja umieram. Może po łapach, cholera wie. Dobra, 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 dobra. Czy to jest ostatni zapis? <laughs> Jak to wymięknę, to nie wiem, robię serię... Dotrę tutaj, ale bez tego. No, to mi nic nie zrobi. Albo dobra, zrobi, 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 zrobi! Nie mogę uciec, co się stało? <sighs> Pora na porażki. Jak ich w ogóle rozwalić? Może trzeba w to. Może ich się od tyłu rozwala. Zaraz sprawdzimy. Trzeba na pewno. Aha, no. Dobra, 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 dobra. Muszę znaleźć życie, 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 życie. Jezus Maria. Dobra, tam jesteś. To od razu to wezmę, bo to jest mało. Później na strzelbę będzie mi łatwiej ich rozwalić. Dobra. Dobrze strzelają strasznie, cholera. Co tam, co? Aha, to mnie zaraz zjedzie. Zjechał mnie. Dobra, jeszcze mniej życia mam niż przedtem. O my shit. <laughs> O moje gówno, ale żem powiedział. Dobra, ale mam nadzieję, że ich teraz coś im robię.
Cholera, chyba nic im nie robię. To jest ich życie, nie? Tam coś jest. Dupa. Dobra, jeszcze to zrobię kilka razy, spróbuję i jak coś to kończę ten odcinek, bo nie wiem. No to się zobaczyć, jak się ich pokonuje. Chyba że po prostu... Nie, muszę ich pokonać, żeby się otworzyły drzwi. Dobra. Gin szmata. Aha, on zapisuje mój ruch. To dobrze. Albo i nie. Myślisz, że ja pójdę do przodu? To myślisz, że ja pójdę do tyłu. Bo zetrę ich z daleka. Dobra, on nieźle zapisuje ten ruch. To jest Sparta. Tyle w niego nawaliłem i co? Dupa. Jeden padł, pora na kolejnego. <laughs> To są jakieś mini-bossy chyba. Albo dwa bossy w jednym. A mi się wydaje, że to są mini. Trzeba mieć fantazję. Poziom normalny, ta. Jeszcze gra na normalnym. No. Nie, ja sobie poczekam na osłonę. To się... Dobra, nie będę czekał na osłonę. Co mi się osiągnięcie, nazwać profesora. Dobra, trzy śmierci były, okej. Okay. To za misję. <laughs>
Son of a...
Mr. Fletcher, at last I have the honor to meet you in person. My name is Percival Novak. Don't be upset. The paralysis won't last long. It was a necessity.
You sick fuck! You let the machines in!
This was an unfortunate necessity as well, as you will see. There are some specific circumstances.
Circumstances? The whole sector is...
Mr. Fletcher, this was the lesser evil. I'll be direct with you, Mr. Fletcher. Bezoar is in grave danger. You can help save the city.
Help? Me?
Yes, you, Mr. Fletcher. You are special. You were born with a certain gift. Most people weren't this fortunate. Only 6 people survived a bug in the sanctuary's system. The illness that the bug caused was later called Novak's madness.
How would you know that I...
I was the head of the research division. It was me who concealed your condition from the corporation.
Am I supposed to thank you?
Calm down, Major. I would offer you a drink, but we do not possess the luxury of time. I'm fully aware that drinking makes you deaf to all the assimilated personalities in your mind.
We aren't buddies, Novak. Spare me the details.
What if I showed you how to live with it, Mr. Fletcher? If I showed you the way to control it? If I taught you how to use it to your advantage? I'm monitoring your communication feed, Mr. Fletcher. No one will hear what I say. The corporation is not mankind's defender, but I will give you a chance to become one. Should you not accept it, all will be lost. My work, your work, Mr. Fletcher, billions of personalities within the sanctuary. You were ordered to terminate me. The order will be carried out.
Wait! God damn it, you son of a bitch.
Trust me. Use your gift.
What are you hiding in there, Professor? The lesser evil, my ass. CLN-16 here. Target eliminated.
Understood. Next objective, find and destroy Novak's laboratory.
Understood. Over and out.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i cześć. A i wrzucę jeszcze jeden filmik dzisiaj z tego, drugi. Ta, dwa odcinki dzisiaj będą z tego. Tak więc trzymajcie się i cześć.